Tak. Chyba się już nagrywa. Możemy zaczynać. E, witam Państwa w kolejnym odcinku naszej, naszej serii spotkań z absolwentami Chemika. Dzisiaj gościmy Patrycję Olech, która aktualnie studiuje. Proszę przedstawić nam tą <clears throat> nazwę uczelni i kierunek.
Aktualnie studiuję zarządzanie bezpieczeństwem w lotnictwie na Akademii Sztuki Wojennej.
Mhm. No, brzmi ciekawie, ale zanim dojdziemy do studiów, to chciałem zapytać, jak to się stało, że trafiłaś w mury Chemika, gdybyś nam opowiedziała.
U mnie zainteresowanie przedmiotami ścisłymi zaczęło się już w podstawówce, potem poszłam do gimnazjum. Jeszcze kiedyś były gimnazja, więc gimnazjum było o kierunku chemiczno-matematycznym. No i tam już zaczęły się pierwsze olimpiady chemiczne, pierwsze konkursy i ta chemia mnie zaciekawiła dosyć mocno. W związku z tym postanowiłam kontynuować przygodę z chemią i jedynym wyborem, najlepszym wyborem był chemik, bo nie chciałam iść do liceum ze względu na to, że liceum trochę ogranicza, jeśli chodzi o praktykowanie przedmiotów ścisłych. Jest tylko teoria, a ja chciałam też poznać chemię w praktyce i nie tylko chemię, tak, bo w chemiku inne przedmioty też są realizowane praktycznie, więc u mnie jedynym słusznym, najlepszym wyborem było właśnie pójść do chemika, który gwarantował mi realizowanie wszystkiego tego, co chciałam wtedy wiedzieć.
Dobrze. A chciałem zapytać, jakie, czy masz jakieś takie, znaczy na pewno masz ciekawe wspomnienia albo, albo śmieszne wspomnienia z Chemika, którymi chciałabyś się podzielić? I to zarówno w tym życiu takim kulturalnym Chemika i ewentualnie naukowym.
To znaczy wspomnień mam wiele, wszystkie pozytywne, ale z takich najbardziej siedzących mi w pamięci to zdecydowanie laboratoria i wszelkiego typu wybuchy, drzewka chemiczne, analizy płomieniowe, to, to na pewno u mnie w pamięci zostanie na długo. A jeszcze nie wiem, czy tutaj jest to wiadome dla innych, ale chemik organizował swego czasu, mam nadzieję, że dalej to będzie możliwe, oczywiście jak wrócimy do normalności, wyjazdy i ja też byłam na takim wyjeździe na praktykach w Norymberdze, więc to też bardzo pozytywnie zapadło mi w pamięci.
Mhm. No, no w tej chwili wiadomo, mamy zastój, ale Ale, ale no, plany są na pewno bogate, natomiast no, tak jak powiedziałaś, no, czas jest taki. No to fajnie, a powiedz może jeszcze takie pytanie, które standardowo zadaję absolwentom chemika, jakieś takie, bo wymieniłaś, ale mm, jakieś takie szczególne doświadczenie, które, które zapamiętałaś, które cię zaskoczyło, zadziwiło. Mm.
To może nawet nie tyle, co zaskoczyło, co bardzo ciepło wspominam jasełka organizowane przez pana Pandziocha. E, tak, to zdecydowanie zawsze był taki miły czas w roku, kiedy te jasełka były w technikum przygotowywane i one też są jakimś jednym z takich miłych wspomnień u mnie.
Mhm, mhm. Dobrze, ale ja jednak wrócę do, do tutaj do, do tych przedmiotów chemicznych. Czy tutaj jakieś doświadczenie z jakimś może konkretnym nauczycielem wspominasz po prostu yy, takie właśnie wydarzenie?
Tak. Jeśli chodzi, to znaczy, jeśli chodzi o nauczycieli, nie chciałabym nikogo naprawdę pominąć. Oczywiście pan Daniel Kamiński był osobą, z którą mieliśmy największą liczbę zajęć i tutaj się opiekował nami najbardziej i z nim mieliśmy wszystkie najciekawsze doświadczenia, ale z takich ciekawszych to, tak jak mówiłam, drzewa chemiczne, które budowaliśmy w probówkach, czy jakieś inne sytuacje, gdzie mogliśmy doświadczyć jakiegoś wybuchu albo budowanie jakichś rakiet, takich oczywiście o małej mocy. Tak, to takie doświadczenia na pewno, na pewno było ich wiele i, i na pewno bardzo pozytywnie wspominam, tak.
Mhm. Mhm. Dobrze. A teraz, bo w zasadzie ten twój obecny kierunek, kierunek właśnie studiów, no pokazuje, że jednak trochę zmieniłaś ten kierunek jazdy naukowej. Po chemiku wybrałaś jak, jaki kierunek studiów najpierw?
Po chemiku studiowałam na Politechnice Warszawskiej sterowanie ruchem w lotnictwie.
Mhm. A to zamiłowanie do lotnictwa, bo ono się przewija tam, to ono się wzięło tak po prostu znienacka, czy to jest jakiś, jakaś szersza sprawa po prostu?
Od dzieciństwa tak naprawdę, ale to też już było kontynuowane w technikum, nauczyciele zawsze mnie wspierali, pamiętam w bibliotece zawsze był otwarty flight radar, więc nie miałam żadnych problemów, żeby tą pasję realizować. A skończenie te- technikum chemika bardzo mi pomogło, tak, bo mieliśmy przedmioty e, ścisłe, typu fizyka, matematyka na bardzo wysokim poziomie, dzięki czemu zdałam dobrze maturę i mogłam się dostać właśnie na Politechnikę Warszawską.
Mhm. Dobrze, a powiedz mi, czy w swojej karierze też udało ci się latać jako pilot swoimi samolotami, czy ewentualnie tylko jako pasażer na razie?
Jako uczeń pilot na szybowcach.
Mhm.
Jeszcze nie mam licencji, tak.
Mhm. Ale jest to też w twoich planach generalnie, tak?
Tak.
Mhm. Dobrze, a powiedz nam o tym ostatnim kierunku, bo tam masz to bezpieczeństwo lotów. Jakbyś przybliżyła nam tą uczelnię, na czym polegają takie studia właśnie i co, co można robić po takich studiach?
Są studia magisterskie, kierunek zarządzanie bezpieczeństwem w lotnictwie. Po tych studiach, w zależności od wybranej specjalizacji, jeszcze wewnętrznie, można na przykład zajmować się zarządzaniem bezpieczeństwem u przewoźników lotniczych, tak, w sekcjach bezpieczeństwa lotów, ale nie tylko lotów, ogólnie też bezpieczeństwa szeroko pojmowanego. Można pracować w portach lotniczych, można pracować w organizacjach lotniczych, więc tutaj nie jest to jakoś zakreślone. Ja ze względu na moją dotychczasową karierę zawodową, tak można powiedzieć, już zostaję w, w liniach lotniczych u przewoźników, więc w tym kierunku idę i, i będę się zajmowała zarządzaniem procesami i bezpieczeństwem właśnie wewnątrz tych procesów.
Mhm. Czyli mówisz, że będziesz zarządzała niebem, krótko mówiąc. Dobrze, tak w zasadzie już w trakcie można by było się zorientować, że mile wspominasz nauczycieli. Zadaję też takie tradycyjne pytanie, czy kogoś szczególnie chciałabyś pozdrowić w tym momencie, któregoś z nauczycieli, czy... czy...
Szczególnie całe grono z laboratoriów, to naprawdę wszystkich, nie, nie chcę nikogo pominąć naprawdę, bo minęło już trochę lat, odkąd, odkąd skończyłam technikum, więc wszystkich z laboratorium szczególnie pozdrawiam, ale też nie chciałabym wyróżniać, bo nie ma nauczyciela i naprawdę nie spotkałam nigdzie na żadnej uczelni tak opiekujących się uczniami, tak takich nauczycieli, którym zależało na uczniach i żeby w taki dobry sposób przekazywali wiedzę, więc tutaj do wszystkich wielkie dziękuję za to, bo wszystko tak naprawdę, co potem osiągnęłam, to, to dzięki chemikowi.
Mhm. Miło słyszeć takie słowa, czyli krótko mówiąc, na pewno jesteś w gronie osób, które by chemik poleciły ósmoklasistom i, i myślę, że, że te słowa, które wypowiedziałaś, które właśnie przedstawiły, że, że jednak wykształcenie, wykształcenie techniczne niekoniecznie musi iść w tym głównym kierunku, tak jak w przypadku chemii, chociaż na pewno, na pewno ci się przydaje wiele, wiele wiadomości takich technicznych, no a, a jednak też równocześnie nie, tak jak powiedziałem, można, można swoje horyzonty rozwijać w różnych dziedzinach. Dobrze, dziękuję bardzo. Cieszę się, że znalazłaś dla nas czas, bo, bo, bo wiemy, że pracujesz na co dzień i studiujesz, także jest nam bardzo miło i dziękujemy i cieszymy się, że tak mile wspominasz naszą szkołę. Do zobaczenia, zapraszamy do laboratorium, gdzie czeka zawsze na naszych absolwentów dobra kawa. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.